Dzisiaj jesteśmy w tym momencie przed Ośrodkiem Zdrowia w Tuszowie Narodowym. Nie tak dawno, bo kilka, trzy miesiące temu pewno byliśmy tutaj z panem wójtem, oglądaliśmy, jak prace wykonawcze przebiegają w tym ośrodku. Rzeczywiście było tu mnóstwo gruzu, mnóstwo pracy, mnóstwo pyłu, a dzisiaj mamy piękny, piękny obiekt, który cieszy przyjeżdżających przez gminę Tuszów właśnie w kierunku Mielc, w kierunku już Tarnobrzega, a to w Mielca tak samo. Trzeba powiedzieć, że jest to obiekt, który jest jakby można powiedzieć kontynuacją poprzedniego budynku. Tu, tu stał budynek, tu budynek, który w jakiś sposób służył, a ten budynek, który teraz otrzymujecie, szanowni państwo, jest budynkiem nowoczesnym na miarę dwudziestego pierwszego wieku, który będzie na pewno służył wam, mieszkańcom. Ważne jest to, że jest to jakby, tu pan wójt mnie uprzedził, że jest kontynuacja. Szefowa tego ośrodka to ma tu tradycję ponad pięćdziesięcioletnie, kiedy rodzice tu słyszę, pracowali, kiedy rodzice służyli mieszkańcom, kiedy, można powiedzieć, pracowali w tej prawdziwej, jak to mówię, służbie zdrowia. Wtedy lekarz można, musiał się znać na wielu rzeczach, na wielu specjalizacjach. Lekarz musiał podejmować często trudne decyzje, teraz też podejmuje trudne, ale teraz specjalizacja wkroczyła w bardzo duży, duży, można powiedzieć, taki, taką wyjątkową specjalizację, że każdy zajmuje się swoimi sprawami, a nie zajmuje się, można powiedzieć, leczeniem ogólnym, ogólnym człowieka. Szanowni Państwo, gratuluję tego kolejnego obiektu na terenie gminy Tuszów Narodowy, no, bo to są, można powiedzieć, co rusz otwarcia różnych obiektów. I, a czy to sportowy, czy to kulturalny, czy to właśnie związany, infrastrukturalny, czy związanych ze zdrowiem. Ja już mówiłem na posiedzeniu Rady Gminy, że wójt znalazł się i gmina Tuszów Narodowy w słynnej trzydziestce najbardziej zaawansowanych gmin, które inwestują na jednego mieszkańca. Chcielibyśmy, aby gmina Tuszów Narodowy była w czołówce. Myślę, że to jest zadanie nie tylko dla Wysokiej Rady, ale również dla samorządowców wojewódzkich, powiatowych, ale też dla nas parlamentarzystów, abyśmy praktycznie tam, gdzie są inicjatywy, tam, gdzie jest pomysł, tam, gdzie jest kreatywność, tam, gdzie jest, można powiedzieć, inwencja, dokładali wszelkich starań, aby te ośrodki rozwijały się rzeczywiście jak najszybciej, bo ci, którzy może czasami są mniej sprawnymi z, z zarządzającymi będą, będą widzieć takie, takie postawy, będą się angażować ku temu, aby rozwój całego województwa podkarpackiego, rozwój powiatu mieleckiego był w jak najwyższym poziomie. Szanowni Państwo, gratuluję Wam obiektu, Panie Wójcie, Wysoka Rado, Panie Sołtysie, Pani, można powiedzieć, dyrektor czy kierownik, nie wiem, co wójt jakie stanowisko przewidzi dla szanownej Pani doktor, ale mam nadzieję, że będzie to dobra kontynuacja historii, tradycji, która była na terenie gminy, wioski Tuszów Narodowych. Wszystkiego najlepszego życzę.
Bardzo się cieszę z tego momentu. Cieszę się z tego momentu, bo ten ośrodek już ogromnie wymagał remontu. I cieszę się, że dzisiaj jest właśnie finał tego, że otrzymaliśmy wcześniej środki finansowe, że mogliśmy to tak pięknie wyremontować. A wspomnę, że było to milion dziewięćset dwadzieścia tysięcy z Funduszu Inwestycji Lokalnych. Cała inwestycja dwa miliony czterysta. Były głosy, powiedzmy, że to lepiej nowy budować. Nie, na to byśmy nie otrzymali środków. Natomiast tutaj to nie jest tylko piękny remont, czyli winda, cztery gabinety lekarskie, gabinet dentystyczny, dwa gabinety zabiegowe. To nie jest tylko piękny budynek, ale również pięknie wyposażony ten budynek. Nie wszystkie jeszcze urządzenia nawet są, ale może chociażby wspomnę U S G za dwieście pięćdziesiąt tysięcy najwyższej klasy. Mam nadzieję, że w tym ośrodku pani doktor, za której pięknie dziękuję za współpracę i w tym momencie już dziękując jej, dziękuję jej rodzicom, pani Ewie i Jerzemu Rzepka, którzy tworzyli ten ośrodek w Tuszowie Narodowym i ponad pięćdziesiąt lat tu ciężko pracowali, bo dawniej nie pracowało się w takich warunkach jak dzisiaj. To było naprawdę ciężko, nie było takich dróg, nie było takich różne warunki w domu, jak mi nieraz opowiadał pan doktor Rzepka, a niejednokrotnie wiele czasu tutaj spędziłem, by rozmawiając z nim. Ciekawe, przeciekawe historie. To była bardzo ciężka praca i to trzeba było ogromnego, dużego poświęcenia, żeby tam jechać, służyć tym ludziom. Oni tu tyle lat służyli niż więcej, niż niejeden z nas będących tutaj dzisiaj ma życia. I za to się należy ogromna wdzięczność, ogromne podziękowanie. Ale tego remontu, tych środków nie byłoby, gdyby nie rząd Prawa i Sprawiedliwości, który na takie inwestycje te pieniądze daje. A nie byłoby też środków, gdyby nie wsparcie, tłumaczenie takich ludzi jak dzisiaj tu obecny pan senator Pupa. Z ogromną wdzięcznością, podziękowaniem, panie senatorze. Zawsze możemy na pana liczyć. I za to najwyższe uznanie dla pana. I jak to u nas jest tradycją mówienia, kto dziękuje, to dwa razy prosi. Prosimy o dalsze wsparcie.
Więc bardzo tutaj prosimy, ale jesteśmy niezmiernie wdzięczni, bo to nie jest tylko ta inwestycja, wierzcie mi Państwo, ale to są nieraz wiele rozmów, wiele poświęconego czasu, żeby w Warszawie razem z nami tutaj jechać, nieraz jestem tam sam, nieraz z kimś, jechać po różnych ministerstwach, lobbować za nami. Tak jak ostatnio tutaj był z nami europoseł Tomasz Poręba, nasz przyjaciel, tak również takim wspaniałym przyjacielem jest pan senator Pupa. I, i tutaj te inwestycje, tutaj ta czołówka tych w Podkarpaciu, to jest właśnie dzięki takim osobom, które potrafią, które chcą i skutecznie nas wspierają. Bardzo dziękuję, ale dziękuję również swoim radnym, bo to radnym sołtysom, bo to również wasza współpraca, współpraca, zgodna współpraca, pozwala na to, żeby realizować te przedsięwzięcia, pozwala na to, by wspólnie decydować, gdzie co najważniejsze i starać się w każdej miejscowości, ale takie strategiczne rzeczy, jak ten ośrodek zdrowia, służący całej gminie, realizować dobrze i pięknie. I za to Wam, koledzy samorządowcy, serdecznie, serdecznie dziękuję. Przecinamy. Super. Bardzo dziękujemy. Dziękujemy.
W naturę człowieka wpisane jest cierpienie. Człowiek rodzi się w bólu, żyjąc przeżywa ból, cierpienie i umiera w bólu. Nie był wolny od tego cierpienia Jezus Chrystus, który poprzez cierpienie zbawił nas. Temu cierpieniu nadał moc zbawczą i swoim apostołom polecił, kiedy ich posyłał na misję, żeby opiekowali się chorymi, tak jak On niniejszym sam Jezus czynił, żeby uzdrawiali chorych. I dobrze, że ta misja się nieustannie kontynuuje, gdzie lekarze, pielęgniarki, ludzie dobrej woli pochylają się nad chorymi, nad cierpiącymi, aby ulżyć im w tym cierpieniu. Prosimy, zapraszam do
Ośrodku Zdrowia.
Panie, o, o. Najstarszy sołtys, ponad pięćdziesiąt, pięćdziesiąt prawie lat sołtysowania.